Opowiem ci, bracie, co źle robicie, jak gracie. Nieważna jest ranga, lecz jedna zasada, która z pewnością przegranej przeszkadza. Na rozgrywkę nie masz wpływu, a twoja drużyna pada bez wstydu. Chcesz naprawić jej błędy desperacko, a twoje działania kończą się kraksą. Nawet do własnej dżungli nie wrócisz, bo Lee Sin ukąsi, jeżeli się skusisz. Chciałeś rozegrać w swej głowie grę, a przyjaciel już drugi raz zawodzi cię. Wszystkie twe próby przez gwiazd położenie udaremnione i to nie przez ciebie. Wracasz do bazy pokonany w walce, a smok przemyka przez twe palce. W takim momencie twa dedukcja prosta, nie do wygrania. Muszę się poddać. Widzisz, że gracze nie grają za dobrze i nawet po fragu to dręczy cię, chłopcze. Czujesz w powietrzu, że gra jest przegrana, mimo że wynik optycznie się nada. Lecz teraz posłuchaj, bo nie wiesz o jednym. Przeciwnik też może popełniać błędy i nawet jak odebrał całą przewagę. Jeśli poczekasz, okażesz zniewagę, a wszystkie troski, które przeżyłeś, znikną z pamięci, jak ulotne chwile. Wspólnie z Midem robiąc niespodziankę, wchodzicie Lee Sinowi na flankę, a twoja erka wciąż nieulepszona sprawia, że sprawiedliwość przywrócona. Nawet Akshan zbejtowany przez dżunglę dobija kolejny gwóźdź w swoją trumnę. Jedna batalia z przeciwnikami może przeważyć twe losy na szali. Schowaj to ego tak między nami i czekaj, a przeciwnicy przegrają sami. Oponent nie z twej winy rośnie w siłę, rośnie współmiernie, czekaj na godzinę. A jeśli farmić sumiennie potrafisz, zbierzesz shutdowny przy pierwszej okazji. Bowiem jeżeli z drużyną przegrywasz, odbierasz sobie możliwość na żniwa. A więc zasada potulna jak misiu. Szukaj okazji, jak w lidze, tak w życiu. A jedną z większych, jakie możesz stracić, jest nie dołączyć na streamie do mych braci.